Dzień dobry robaczki, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Jak się miewacie w tych trudnych czasach ograniczeń? Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem, który jest mi dosyć bliski, gdyż sama się znajduję już w tym przedziale wiekowym 35+. Będzie to makijaż taki, chciałabym, żeby to był raczej taki dzienny. Po prostu makijaż taki upiększający, troszeczkę rozświetlający dla kobiet, dziewczyn <laughs> 35+. Chodzi o to, żeby sobie nie zaszkodzić, a jakby ten dzienny makijaż codzienny, dla niektórych to już będzie na wyjście, bo niektóre panie w ogóle się nie malują, żeby wiedzieć co i jak, od czego zacząć, czego nie robić. No i tak, no to zaczynamy. Naszą podstawą jakby też tej makijażową jest pielęgnacja. O pielęgnacji, jeśli będziecie zainteresowani takim tematem, no to dajcie znać, to nagram osobny filmik. Ale chciałam tylko tutaj napomknąć, że żaden makijaż nie będzie fajnie wyglądał, jeśli ta wasza cera nie będzie fajnie nawilżona, odżywiona, no i ogólnie jeśli nie będziecie o nią dbać pielęgnacyjnie. Więc to już jest jakby osobny temat, więc nie będziemy się tu zagłębiać, ale ja zacznę od takiego odświeżenia, nawilżenia skóry. Ja sobie zwilżę skórę taką mgiełką nawilżającą. To jest woda taka nawilżająca, odświeżająca. Można ją użyć zarówno przed makijażem, jak i po makijażu. Ja lubię sobie przed makijażem jakby tą skórę dodatkowo tak zabezpieczyć, nawilżyć. Ona nam fajnie zatrzymuje takie nawilżenie tej skóry. Więc jak już mamy fajnie przygotowaną skórę, to nałóżmy sobie bazę. Ten krok można pominąć, ale jeśli mamy na przykład szerokie pory, pootwierane, ewentualnie tu pod oczami bardzo dużo takich zmarszczek, linii mimicznych, to fajnie sobie jest użyć po prostu takiej bazy silikonowej. Nie nakładamy ją na całą twarz. Ja tutaj akurat mam taką bazę z Pierre René. Chodzi o to, żeby to był silikon. To już jest obojętnie, jaka to będzie baza. Nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Nakładamy sobie bardzo małą ilość. Ja sobie lubię tutaj nałożyć na te pory, tutaj przy nosie. Wcieramy sobie tą bazę. To nam tak bluruje jakby to miejsce. I bardzo małą ilość lubię sobie nałożyć tutaj pod oko. Bardzo małą ilość. To nam troszeczkę tak jakby te zmarszczki wyrówna, jakieś tam nierówności. Robię to w ten sposób.
Tylko nie przesadzamy. I w takim makijażu, jakby już takiej skóry bardziej dojrzałej, przede wszystkim nie przesadzamy. Im mniej, tym lepiej. Więc tym się będziemy dzisiaj kierować. Jak nałożyłam sobie już tą bazę. I tak, jeśli chodzi o podkłady, generalnie ja jestem fanką, jak mnie oglądacie, kremów CC, BB. Tutaj już mam bardzo zajechany krem BB z Misshy, to jest jeden z moich ulubionych. Ale dzisiaj może pójdźmy bardziej w coś bardziej kryjącego, żeby ten makijaż był jakby bardziej wytrzymały. Mam tutaj podkład, stosunkowo niedawno go kupiłam, z firmy Affect. To jest podkład nawilżający do skóry suchej i mieszanej w kierunku suchej. Z tym, że dla mnie to jest mocno nietrafiony kolor, nie wiem, ja kupowałam go chyba przez internet. Jest on bardzo, bardzo żółty. Ja lubię podkłady z żółtym tonem, ale on jest bardzo żółty. Teraz akurat mam samoopalacz na twarzy, tutaj zauważyłam, że mam plamę. Użyłam takich kropelek z Garniera bodajże, które mieszam po prostu z kremem i raz tam na tydzień nakładam sobie na twarz, bo po prostu jestem taka blada, że aż przezroczysta, nie lubię siebie aż takiej bladej. Wracając, ten podkład jest bardzo żółty, on jakoś tak sobie mi pasuje. Więc dzisiaj użyjemy z Yves Saint Laurent. To też jest bardzo fajny podkład, z tym, że jak go nakładam, to najpierw sobie lubię wziąć tutaj na rękę. Ja mam tutaj numerek BD20 i nakładając go, teraz jak jestem taka żółta, to może być trochę dla mnie za jasny. Od razu go rozcieram gąbeczką. Nie nakładam najpierw na całą twarz, tylko od razu kawałek po kawałku, bo on lubi zastygać. Dlatego no, skóra musi być fajnie nawilżona. To jest taki podkład długotrwały. Jeśli chodzi o podkłady dla cery takiej 35+, raczej starajmy się tak unikać takich bardzo ciężkich podkładów, które są mocno kryjące, ale za tym kryciem też idzie podkreślanie pewnych niedoskonałości, nierówności już na skórze, więc lepiej, żeby ten podkład był bardziej taki nawilżający, wyrównujący kolor, ale żeby on nam nie podkreślał tego, czego byśmy nie chciały, żeby był podkreślony. Dobra, podkład mamy nałożony, więc lecimy z korektorem. Jeśli chodzi o korektor, to też nakładamy go niewielkiej ilości. Ja tutaj sobie naszykowałam 3 korektory.
Takie, które używam jakby najczęściej dla siebie. Mój ulubiony korektor to jest ten korektor z Sephory, ponieważ fajnie kryje, naprawdę fajnie, ma bardzo dużą gamę kolorystyczną, jest stosunkowo niedrogi i do tego nie podkreśla zmarszczek. Drugi korektor, no, mocno uciapany, bo też intensywnie używany, jest to korektor z Maybelline. Generalnie bardzo wiele osób go poleca. Jest on nawet fajnie kryjący, ale czy on tak całkiem nie podkreśla zmarszczek? I tutaj mam trzeci korektor, to jest korektor typowo pod oczy z Pixie Cosmetic. Największym minusem tego korektora, a może to też być dla niektórych plusem, jest to, że on nie zastyga. Jest dosyć mocno kryjący. Na przykład można go nie przypudrować w ciągu dnia. Jest na tyle elastyczny, że jeśli wejdzie nam w zmarszczki, to po prostu można sobie go doklepać, bo niektóre panie w ogóle na przykład nie lubią pudru, nie używają pudru, a chcą mieć te cienie przykryte. Więc nakładają sobie taki korektor, bo nie lubią, jak on im zastyga. I w ciągu dnia od czasu do czasu można sobie go po prostu delikatnie palcami doklepać. Ja dzisiaj użyję swojego ulubieńca, czyli tego sephorowskiego. Zobaczę, czy ten kolor będzie dobry. Dobry będzie. I tak, jeśli mamy mocne zasinienia pod oczami, pamiętajmy, nie używajmy zbyt jasnych korektorów, gdyż one nam jeszcze bardziej podkreślą te zasinienie i efekt będzie odwrotny. Najwięcej korektora ja sobie nakładam w tym miejscu, gdyż najbardziej chcę jakby rozjaśnić tą strefę. Wtedy te oko będzie takie bardziej odmłodzone. I tak, to jest cała ilość korektora, jakiego ja używam. Rozprowadzam sobie to gąbeczką. Tutaj wklepuję po prostu w miejscu. O. A to, co nam zostaje na gąbeczce, to tylko sobie przeciągam tutaj. Dalej. Bardzo małą ilość i na powiekę. Żeby wyrównać ten kolor, żeby powieka też była jednolita i to będzie takie przygotowanie od razu do makijażu oka. Przeważnie większość kobiet, no i nie tylko, najwięcej zmarszczek ma w tym miejscu. U mnie niestety to się jakoś dziwnie układa, to jest genetyczne. Moje takie najgorsze miejsce jakby pod okiem jest w tym miejscu. Więc ja staram się jakby jak najmniej produktów w tym miejscu nakładać, no ale chcę, żeby jakby ta skóra była jednolita. Jak mamy już roztarty ten korektor, To możemy sobie albo już zostawiamy tak, jak jest, jeśli nam już tak pasuje. Ewentualnie ja lubię sobie dołożyć jeszcze po małej kapce, jeśli tutaj mam za mało jakby przykryte, rozświetlone. I palcami sobie doklepać, żeby już z tego miejsca jakby tego krycia nie zabierać. To miejsce nie jest niebezpieczne jakby dla produktów, gdyż mamy tutaj kość i nam w tym miejscu akurat zmarszczki nam nie grożą. Jeśli mamy już wyrównany ten kolor, to następnym krokiem będzie puder. I teraz tak, mam dla Was tutaj trzy propozycje. Taki mineralny puder wypiekany, tylko że on jest rozświetlający. W pewnym wieku, jak już mamy jakieś nierówności skóry, zmarszczki, to wbrew panującym trendom używamy mniej rozświetlacza, bądź w ogóle go nie używamy. Dlatego mam dla Was taką alternatywę, taki właśnie puder rozświetlający, który nadaje fajny taki satynowy błysk tej skórze, więc ona nie jest super taka matowa, przez co nie wydaje się sucha, ale z drugiej strony też te rozświetlenie nie jest na tyle intensywne, żeby nam podkreślać jakieś nasze niedoskonałości. Więc na tak przygotowaną skórę biorę sobie pędzel i nakładam sobie taki puder. On jest bardzo wydajny. Przede wszystkim tutaj na boki twarzy, o tutaj na środek, na nosek. Ten makijaż będzie jakby utrwalony, ale nie będziemy mieli takiego pergaminu na twarzy. Jeśli za wszelką cenę chcecie sobie przypudrować strefę pod okiem, to polecam Wam taki puder z Inglota, to jest HD. Troszkę trzeba z nim uważać, jeśli będziecie miały zamiar robić na przykład zdjęcia, bo on robi nam flashback, ale troszkę dzięki tej właściwości troszkę tak optycznie nam minimalizuje zmarszczki. Ja go bardzo właśnie lubię używać, nie wiem, czy tu będzie go widać, do tego celu właśnie, żeby tutaj pod okiem delikatnie sobie ten korektor, jeśli go używałyśmy takiego niezastygającego, można go trochę przypudrować, żeby w miejscu nam się zatrzymał. Ja zrobię to małą ilością i tylko tutaj omijam tą strefę, gdzie mam największe linie, nazwijmy to w ten sposób. Można sobie tu nałożyć go w ten sposób. Zauważcie, że robię to małym pędzelkiem.
I tak, mam rozświetloną jeszcze tą wewnętrzną część oka, ale bez przesady. Jeszcze kolejnym pudrem, to jest propozycja dla pań, które lubią jakby, nie lubią takiego błysku, wolą jednak, żeby ta skóra była bardziej matowa, to jest Golden Rose Long Wear Finishing Powder. To jest transparentny puder, można go nałożyć też pod oko i można nałożyć go na całą twarz. Ja sobie nałożę go tylko na centralną część tutaj, żeby troszkę te moje czoło i brodę, delikatnie nosek. No jednak ta strefa mi się wyświeca, więc sobie ją przymatuję. W ten sposób przygotowałyśmy sobie skórę, wyrównany kolor, nie ma widocznych plam, przebarwień, nie podkreślilibyśmy zmarszczek, co też jest bardzo istotne. Przechodzimy dalej. Kolejnym etapem będą brwi. Ja lubię brwi, teraz mam dosyć ciemne, bo wczoraj sobie zrobiłam hennę, ale generalnie im brwi bardziej naturalne, tym wygląda nasza twarz młodziej i bardziej świeżo. Zwróćcie uwagę, gwiazdy Hollywood, żadna z nich nie ma jakichś mocno wyrysowanych, ciemnych brwi, bo wyglądałyby po prostu staro. Niestety teraz mamy taką tendencję do przerysowywania tych brwi. Ja uważam, że wystarczy, żeby one były fajnie wyczesane i uzupełnione jakieś ewentualne ubytki. Jak ja mam zrobioną hennę, to wystarczy, że tylko te brwi sobie wyrysuję, <laughs> wyczeszę. No i ostatnim moim ulubionym sposobem, jeśli widziałyście jakiś mój film, to jest po prostu wyczesanie tych brwi na mydełko. Znaczy wyczesuję je po prostu. Wtedy one są fajnie ułożone, są pogrubione. Nic więcej im nie potrzeba, ale jeśli macie swoje brwi rzadkie, bądź nie robicie sobie henny, to oczywiście dorysowujemy sobie no jakieś tam braki, tak, żeby te brwi nie były takie mocno cienkie, żeby jednak one nam robiły tą ramę oka. Dobrze, zrobimy sobie oczko. I tak, przede wszystkim chodzi o to, żeby podkreślić kształt oka. Bardzo często już te powieki są takie dosyć opadające, więc chcemy to oko otworzyć. Unikajmy ciemnych, błyszczących kolorów, ogólnie ciemnych kolorów i ogólnie bardzo błyszczących, bo ciemny będzie nas postarzał, a błyszczący będzie nam podkreślał zmarszczki, więc te cienie już takie bardziej matowe, satynowe, Bardziej róż, brzoskwinka, delikatny brązik, niż jakieś tam bardzo jaskrawe kolory, ale to jest jakby ogólnodostępne normy, ale każdy z Was niech robi jak uważa, oczywiście. Jakiś taki neutralny cień, tutaj mam paletkę z Mystic Warsaw. Tutaj jest taki neutralny brązik. Nałożę sobie go po prostu tak, żeby tutaj podkreślić załamanie powieki i ogólnie powiekę, tak żeby to oko, ten brąz jest taki trochę brązowo-różowy, żeby podkreślić jakby to oko, ale go nie przemalować. Troszkę wyjeżdżam tutaj delikatnie. O. Już mamy delikatnie to oko podkreślone, ale bez jakichś przeginań, bez kombinowania. Jeśli bardzo lubimy błyszczące cienie, lubimy jak tam nam się coś jednak świeci na tej powiece, to można sobie nałożyć tego błysku na przykład na środek ruchomej powieki bądź w wewnętrzny kącik. Wtedy mamy ten swój błysk, ale nie podkreślamy jakichś takich niedoskonałości. Teraz sobie wezmę jakiś jasny cień. Tutaj mam paletkę Just Peachy Matte Too Faced. I tutaj są takie mocno jasne cienie. Wezmę mniejszy pędzelek i pomieszam sobie oba kolory. I wewnętrzny kącik sobie rozjaśnię. Tutaj się nie boimy tego rozjaśnienia. I tak tym jasnym cieniem wewnętrzne kąciki troszeczkę przechodzimy na dolną powiekę, ale nadal wewnętrzny kącik, tylko że dolnej powieki. A z drugiej strony bierzemy ten jasny brązik, który nakładałam na całą powiekę, też go nałożymy na dolną. Fajnie, żeby te brązy były nie takie bardzo szare, tylko jednak żeby miały troszeczkę tej brzoskwini bądź różu w sobie, żeby te oko nam ożywiły. Chyba mnie wywaliło, wyłączyła się kamera, więc jeszcze w wewnętrzny kącik, to jest akurat paletka Affect Pure Passion. Nałożyłam sobie taki biały, w sumie to jest biały kolorek, bo jakoś tak za mało mi było tego rozświetlenia. A na sam środek powieki jednej i drugiej nałożyłam znowu ten jasny cień. Po prostu pędzelkiem Tak, w takim ruchem o, wklepującym, żeby sobie jakby tą ruchomą powiekę troszkę rozjaśnić i w ten sposób pogłębiło nam się jakby te nasze załamanie powieki. O, to tak wygląda. I tak, bardzo ważnym elementem w makijażu jest podkreślenie rzęs, w sensie linii rzęs, zagęszczenie linii rzęs. Może nie idźmy tutaj w kreski linerem, chyba że jesteśmy wprawione i robimy to od lat, więc super. Bardziej bym tutaj szła w stronę czarnego bądź ciemno-brązowego cienia. Ja sobie użyję tej czerni tutaj akurat z paletki z Mystic. I przy samisieńkiej linii rzęs, dosłownie praktycznie w rzęsach, narysuję sobie kreseczkę. Będzie to bardzo, bardzo, bardzo cieniutka kreseczka, tak żeby po prostu dać wrażenie, że tych rzęs jest więcej, że one są gęściejsze. Ja tutaj akurat mam zrobioną kreskę już bardzo, bardzo dawno temu, permanentną, więc u mnie jakby ta kreska jest non-stop. Mi się wydaje, że to już po prostu jest tatuaż, bo mam już ją z 7 lat, więc myślę, że to już jest na pewno tatuaż. Nie jadę po całym oku, tylko tak mniej więcej do tego miejsca. Wezmę sobie drugi pędzelek, rozetrę tą kreskę. Tak, żeby ona nie była taka zdefiniowana, ciemna, tylko chodzi bardziej o sam fakt tego przyciemnienia, zagęszczenia. Nie róbmy sobie tutaj żadnych ostrych linii, ostrych granic, niech to wszystko takie będzie płynne. To by było na tyle, jeśli chodzi o makijaż oka. Wytuszuję sobie rzęsy i za chwilę do Was zwracam, skończymy sobie twarz. I tak, jeśli mamy rzęsy już za sobą, kolejnym krokiem jest jasna kredka na linii wodnej. Z czasem ta linia wodna też nam się robi taka trochę przebarwiona, więc fajnie sobie ją po prostu pokryć jasną kredką, jasną beżową. Ja tutaj mam z lekką domieszką różu kredkę. To oko nam się od razu troszkę tak rozświeża, rozświetla, jest bardziej otwarte, tak jak widać.
Jeśli bym miała wybierać dla cery takiej dojrzałej bronzer bądź róż, wybrałabym zdecydowanie róż. Róż jest naszym sprzymierzeńcem wieku. Taki róż, taki bardziej rozświetlający, bardziej w brzoskwinie. Obojętnie, aby był róż. Ja sobie może dzisiaj użyję tego. To jest akurat Bikor. Nie wiem, czy w ogóle ten róż jest jeszcze z tej firmy, bo słyszałam, że go mieli wycofać. To już jest bardzo stare, ale ja sobie go... I tak, nakładam tak, odbijam na ręku. I tutaj na szczyty kości policzkowych nakładam sobie ten róż. Dodam sobie może jeszcze tego drugiego, bo dzisiaj do tego patrzę, że do tych moich cieni bardziej będzie pasował ten drugi. Można sobie troszkę go na nosek tutaj nałożyć, trochę na brodę, trochę tutaj nad brwiami, ale to naprawdę takie ilości, to co nam zostało na pędzelku. Bronzer. Jeśli chodzi o taką cerę dojrzałą, to wolę ten bronzer, żeby on bardziej pełnił taką funkcję ocieplającą, żeby jakby ta buzia nie była taka płaska, tylko troszeczkę wyrzeźbiona, ale nie taka mocno wykonturowana. Ja tutaj akurat mam bronzer z Rosy, to jest Milk Chocolate. I tak, lubię, żeby on był nałożony tutaj, czyli jeśli mamy tutaj takie chomiczki, ten podbródek, to trochę tutaj to przyciemniamy, tą strefę. I w ten sposób te nasze niechciane elementy, które nam tutaj zwisły, <laughs> trochę chowamy gdzieś tam z tyłu, gdyż jak je przyciemnimy, to optycznie je trochę schowamy. Jednocześnie nam się tutaj bardziej wyostrzą rysy, podetną tutaj ta żuchwa i robimy sobie naszą taką tradycyjną trójeczkę. Hop, hop. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to tak, jeśli bardzo, bardzo, bardzo chcemy, no to oczywiście możemy sobie go tutaj nałożyć w te miejsca, gdzie jakby nie mamy zmarszczek, jakichś nierówności, powiedzmy tutaj na same szczyty kości. Ale tak jak powiedziałam na początku, ja nie będę już tego rozświetlacza jakby nakładała. Nałożyłam ten puder i on zdecydowanie mi już tutaj wystarczy. Ewentualnie mogę sobie tutaj go jeszcze na same szczyty dołożyć kości. I tak uważam, że ta cera jest wystarczająco rozświetlona, wystarczająco już wygląda zdrowo i promiennie. Jeden element, o którym zapomniałam, to jest rozjaśnienie linii tutaj powieki pod łukiem brwiowym. Więc biorę sobie znowu ten jasny taki cień i tutaj pod samym łukiem brwiowym nakładam go.
No i co? Ostatni element, usta. Na ustach tak samo. Im mniej, tym lepiej. Fajnie, żeby one po prostu były wyrysowane, są takie mniej jędrne, robią się takie troszeczkę rodzynkowate, zanikają, więc fajnie sobie jakby wyrysować ten kontur. Ja lubię bardzo takie naturalne kolory, naturalne pomadki, oczywiście tak mówię na co dzień, jeśli lubimy na wyjście jakiś bardziej żywy róż, bardziej intensywny, ale nadal, żeby on był taki w takiej tonacji, nie takiej oczożarzącej, że tak ładnie powiem, <laughs> tylko niech on będzie bardziej stonowany. Ja tutaj mam konturówkę z Wibo, numerek 5. No i moją ulubioną z Pierre René 07, ale to użyjemy dzisiaj tej z Wibo. Jest to naturalny kolor, będzie pasował większości kobiet. I obrysujemy usta. To będzie nasza konturówka i jednocześnie pomadka. I pamiętajcie, kobitki, nie ścinajcie sobie ust. Jakby tutaj nasza czerwień wargowa może nie wypełniać jakby całego konturu naszych ust. Tutaj, co mamy na zewnątrz, o, to nadal są jeszcze nasze usta. Często tendencję macie do rysowania tak. A ja z drugiej strony narysuję tak, jak powinno być. Ja mam teraz aparat, więc te usta mam i tak jakby wydęte. Zobaczcie, ile sobie zabieracie z tego swojego konturu. No. Wiadomo, żeby nie wyrysować ich po prostu na pół twarzy, ale nie zabierajmy sobie. Nie zabierajmy sobie kształtów. Na koniec możemy sobie jeszcze spryskać tą wodą, którą mieliśmy, to jest woda termalna, no woda termalna, jakaś mgiełka nawilżająca, setting spray, obojętnie. Tak, żeby zdjąć całą pudrowość z twarzy, jednocześnie to nam się wszystko tak scali, odświeży. No i tak. Tak wygląda makijaż upiększający dla dziewczyn <laughs> 35+. Jeśli Wam się podobał ten filmik, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie jakiś komentarz. Jeśli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj mój kanał. A na dzisiaj to już wszystko. Buziaki, pa!